Cześć mole książkowe, z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i zapraszam Was bardzo serdecznie na recenzję wspaniałej książki Joanny Bator pod tytułem Gorzko, gorzko. Książka, o której dzisiaj mowa, nie dość, że wygląda absolutnie przepięknie, zobaczcie, to ma również absolutnie przepiękne wnętrze. Gorzko, gorzko jest powieścią. Gatunek tutaj mamy literaturę piękną, cokolwiek to znaczy. Wydawnictwo Znak i przede wszystkim jest to dobry kawał polskiej literatury. Jak dobrze wiecie, jednym z moich celi jest to, żeby czytać troszeczkę więcej autorów naszych rodzimych. I z polecenia z właśnie mojego Bookstagrama od Was do mnie trafiła w moje ręce ta książka. A o czym tutaj mowa? Gorzko, gorzko jest historią wielopokoleniową. Mamy tutaj opowieść o czterech kobietach. Bercie, Barbarze, Violetcie przez V i 2T oraz Kalinie. I od prababki do najmłodszej córy. Mowa tutaj o pragnieniach, o miłości i wolności, których każda z tych kobiet w swoim życiu szuka, natomiast znajdują się w tak różnych czasach, w tak różnej sytuacji, nie tylko ze względu na swój wiek, czy jakby czas, w którym się urodziły, ale w ogóle strukturę społeczną, w jaki sposób zostały wychowane, w jaki sposób przyszły na świat. Wszystko to odbija się na ich historii. I mimo tego, że są tak różne, ich historie mają wiele wspólnego, <laughs> co od razu daje do myślenia, czy nasza historia to nie jest powtarzanie takich samych schematów, błędów, czy też sukcesów, jakie poprzednie pokolenia odniosły lub też popełniły same. Chciałabym generalnie rzecz biorąc rozmowę o tej książce rozpocząć od tego, że Wam przeczytam fragment z pierwszej strony tej powieści, ponieważ mam wrażenie, że tutaj troszeczkę wprowadzimy się w pewien klimat, jaki Joanna Bator w tej książce wytworzyła i który naprawdę wciąga od pierwszej strony. Także bez dłuższego przeciągania przeczytam Wam teraz pierwsze Pierwszy akapit książki. Tej jesieni kupiłam stuletni dom w górskiej wiosce na Dolnym Śląsku. W gratisie był pies, z pyska przypominający wilka, a z racji tuszy podobny do zakurzonego polarnego niedźwiedzia. Jedno ucho ma czarne, drugie białe, oba spiczaste i czujne. Po poprzednich właścicielach zostało też parę sprzętów, między innymi kredens kuchenny, łóżko z kolumnami i masywny dębowy stół o blacie pełnym nacięć, wyglądający jak osobliwe pismo, które na co dzień próbuję odczytać. I tak się ta historia zaczyna, moi drodzy. Mimo tego, że książka, jak można zobaczyć, jest całkiem spora, ponieważ mamy tutaj 650 stron, taką czcionką, no ja to nazywam czytającą dwójką, ale generalnie nie, <laughs> jest troszeczkę większa. Natomiast no, mamy tutaj masę treści i poznajemy każdą z tych kobiet od historii ich urodzenia przez jakby wszystkie przygody życia. Być może co najciekawsze w tej książce, że przede wszystkim na kartach tej książki, przewracając karty tej książki, budujemy z tymi bohaterkami pewnego rodzaju więź. Mamy swoją ulubioną bohaterkę, przynajmniej ja taką miałam. Poznajemy ich losy, chcemy, żeby odniosły sukces, żeby odnalazły to szczęście w jakiejkolwiek formie go szukają. I jest to dosyć niesamowite, ponieważ ja, jeżeli przywiązuję się do bohaterów z danej książki, no to musi być to już naprawdę dobrze napisane, żeby się tak emocjonalnie zaangażować, żeby śledzić tak, zatracić się w obcej historii. I teraz tak, jeżeli chodzi o narrację w tej książce, jest dosyć ciekawa, ponieważ każda z historii tych czterech kobiet jest przedstawiana z pozycji trzeciej osoby. Natomiast najmłodsza, Kalina, która jakby opowiada całość, występuje różnie. Raz z trzeciej osoby, raz z pierwszej. I tutaj mamy tak, jest to na tyle ciekawe, że czasami ma się wrażenie, jakby to był po prostu pamiętnik. Opowiadana historia kogoś, nie wiem, na łożu śmierci całego swojego życia.
Jest to dosyć ciekawy zabieg, taki stylistyczny bym powiedziała, który tutaj absolutnie pasuje i tak jak często taka zmiana narracji mogłaby mnie wybić z czytania, tak tutaj jak najbardziej mi to pasowało. Ciężko jest coś powiedzieć o tej książce, nie zdradzając zbyt wiele szczegółów ze środka. Mogę Wam tak w skrócie powiedzieć, że Berta jest córką wędliniarza, jest Niemką. Jakby tutaj akcja się dzieje w okolicach dzisiejszego Wałbrzycha. Wcześniej nazywa się to jakąś niemiecką wioską, której nie powtórzę tutaj. W każdym razie jest córką wędliniarza. Później Barbara z kolei rodzi się już w więzieniu i nie pamięta swojej matki, jakby jest w sierocińcu w Niemczech. Violetta przez V i 2T rodzi się już na Placu Górnika, wokół którego też kręci się cała akcja, wokół jednego małego mieszkania na Placu Górnika w Wałbrzychu. A Kalina również pojawia się na Placu Górnika, gdzie jej mama i babcia mieszkają. Co może być niespodziewane, rozpoczynając podróż w czasie z bohaterkami Gorzko Gorzko, jest to, że każda z nich prędzej czy później popełnia zbrodnię w tej książce. I przyznam się szczerze, że wątek kryminalny to nie jest absolutnie coś, czego ja się tutaj spodziewałam w środku. Ja się spodziewałam, moi drodzy, takiego właśnie pamiętnika, takiej ckliwej historii, jak to tam moja babcia, prababcia sobie żyją. Natomiast to, w jakie one zbrodnie się zamieszały, które z nich siedziały w więzieniu, a które nie, no jest absolutnym po prostu zboczeniem z torów, jeżeli chodzi o założenia, jakie można mieć jako czytelnik przed rozpoczęciem lektury. Nie jest to absolutnie książka przesłodzona, nie jest to książka, która wychwala wspaniałe wspomnienia, a zapomina o tych ciemnych stronach życia, który każdy z nas ma. I dlatego mi się wydaje, że ta książka jest tak niesamowicie wciągająca.
Bo jak bardzo na co dzień nie chcemy wspominać o tych złych rzeczach, które robimy w życiu, tak tutaj one są absolutnie przedstawione i z jakimi fasadami pozornych, cichych kobiet demony naprawdę się skrywają. Ta opowieść to jest próba rekonstrukcji życia czterech pokoleń. To jest próba pokazania tego, co jest moim zdaniem jedną z ciekawszych aspektów tej powieści, jak wyglądało normalne życie w 1930 którymś tam roku na wsi w Niemczech, jak wyglądało normalne życie w sierocińcu w trakcie wojny, jak wyglądało normalne życie w PRL-u i to takich ludzi, że tak powiem, którym ani się nie przelewało, ani nie byli jakoś ustawieni, ani nie byli polityczni, tylko taki właśnie zwykły, przeciętna rodzina, którą wydaje się, że były miliony w tym czasie, a jakby ich obraz daje obraz na całość osób w tamtych czasach żyjących. I teraz, kiedy już Wam troszeczkę opowiedziałam o samej książce, no to czas wreszcie przejść do jakby tych moich osobistych wrażeń. Ja książką jestem absolutnie zachwycona. Uważam, że jest to książka bardzo kobieca. Jest to książka, w której się czuję, że jest wiele prawdy i szczerości, co ja lubię. Nie lubię takich przerysowanych postaci, które są troszeczkę odklejone już zupełnie od tego świata, w którym my żyjemy. Jest to z pewnością książka, która mocno wciąga i przenosi w różne miejsca. Jest to akcja, która jest dynamiczna, która cały czas zaskakuje, bo tutaj, moi drodzy, zaskoczenia to są średnie co 50 stron. Książka ma 650, więc możecie sobie to obliczyć, ile razy, prawda, będziecie z kanapy spadać. I przyznam się szczerze, że jeżeli chodzi o polską literaturę, z którą niedawno miałam do czynienia, jest to na pewno bardzo dobra jakościowo pozycja. No taka dynamika właśnie z tą perspektywą historyczną, z tymi realiami w danych epokach. No moi drodzy, to ile Joanna Bator musiała zrobić researchu do tej książki, to już zasługuje na nagrodę w samą w sobie. Ja przyznam się szczerze, że wystawiłam tej książce ocenę 8 na 10 w rankingu z portalu Lubimy Czytać.
To jest chyba wyjątkowa czy coś takiego. Nigdy nie dałam jeszcze dziesiątki, tak żeby można było sobie tą skalę uzmysłowić bardziej. I dziewiątki mają bardzo pojedyncze książki, których wydaje mi się, że no jest bardzo blisko Gorzko, gorzko, żeby być na tej dziewiątce, ale jednak pozwalam sobie, może jeszcze kiedyś tą ocenę zmienię, na razie to jest mocne 8. Jest to zdecydowanie książka wyjątkowa i jest to książka, którą polecam przeczytać kobiecie, wydaje mi się, że kobiecie w każdym wieku. Albo mężczyźnie, który jest zainteresowany trochę kobiecą naturą może? Tak mi się wydaje. Książka ta otrzymała kilka nagród. Absolutnie zasłużenie. Ja tę bardzo życiową i bardzo barwną i ciekawą powieść polecam Wam serdecznie. Bardzo się cieszę, że sama sięgnęłam po Gorzko, gorzko, że z dumą włożę ją na półkę z moimi przeczytanymi książkami. Mam nadzieję, że Joanna Bator, znaczy mam nadzieję, wydaje mi się, że Joanna Bator teraz na stałe zagości na mojej niekończącej się liście autorów, twórczości autorów do przeczytania. I co? Co Wy sądzicie o tej powieści, jeżeli ją przeczytaliście? Czy planujecie dać Gorzko, gorzko szansę? I przede wszystkim, co sądzicie o twórczości Joanny Bator? Czy macie jakieś inne polecenia dla mnie, dla wszystkich? Dajcie znać. A ja, jak zwykle, nie mam zakończenia. Narka!